Eli! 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 Słyszysz mnie?
Nie. Co?
Zobacz. Szpital. Cel naszej podróży. Dobra, chodźmy. Eli, czujesz ten wiaterek? W takie dni siedziałem na werandzie i grałem na gitarze. Jak już to wszystko się skończy, nauczę cię grać. Tak, <laughs> myślę, że ci się spodoba. Co ty na to? Eli, mówię do ciebie.
Hm? Co? A, tak, jasne, super.
Boże.
Śniło mi się, że leciałam samolotem.
Ta?
Mhm.
Ta, opowiedz mi.
Więc leciałam wielkim samolotem pełnym ludzi i wszyscy krzyczeli, bo samolot spadał. A poszłam do kokpitu i otworzyłam drzwi. Pilota nie było. Złapałam za stery, ale przecież nie umiem pilotować samolotu, nie? <laughs> I obudziłam się sekundę przed zderzeniem. Nigdy nie byłam w samolocie. Czy to nie dziwne?
Wiesz, sny zazwyczaj są pokręcone. Zobacz, kolejne miasto, kolejna opuszczona strefa kwarantanny.